Siemano, siemano, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj nagrywamy na słynnej trampolinie. Jest to już ostatni dzień, kiedy tu jesteśmy, ponieważ się wprowadzam, także trzeba zrobić mocny destroy. Jak widzicie, mamy tutaj blacik od deski, mamy deskę snowboardową, mamy tramskuta i mamy do tego też tramp BMX-a. Będziemy katać na wszystkich tutaj przedmiotach. Mam nadzieję, że wykorzystamy każdy możliwy trik, zrobimy tylko co tylko się da tak naprawdę. Mamy zawodnika tutaj profesjonalnego
Skuterkida.
Scooterkida, <laughs> także zobaczymy, co zrobi na trampolinie. Mamy resztę ekipy, dawaj pokaż ich tutaj. Nie wiem, z czym ty się specjalizujesz.
Jestem kucharzem.
Ty jesteś kucharzem. No to ty, on zrobi pizzę, on jest lektorem, on jest wiadomo scooterkidem, a on jest dobrym stunterem też, także Filip na pewno zrobi nam dobrego fikoła i nie tylko, nie?
Tak. Elo. Wiadomo, wiadomo.
A poza tym zaraz nagramy z Filipem jeszcze jego bike check, ale to już zobaczycie na innym odcinku ze skateparku, nie? Przyklejamy tutaj gripa od Gzapa ze sklepu Ambassadors EU. Wszystko leci, pokaż tutaj na deseczkę od Enuffa ze sklepu miejskiesporty.pl.
Weź odrywaj tego.
Także dzięki nim będziemy mogli zaraz katać na deseczce.
Unboxing.
Ole wielka.
Ej, dobra będzie.
O.
Papa, jak tu się ser będzie ciągnął. Coś tutaj było.
Coś tutaj? No to chodź spróbuję.
Albo z drugiej.
Ten Enuff napis, gdzie on mniej więcej był?
Tu są śrubki?
No. Chwila prawdy. Mamy 50% szans. Ty, ale trafił, pokaż to. Ale trafił, rypany. No, prawie dobrze. Ojej, naprawdę.
Normalnie. Ale dziwnie taki klej. Może trójkę od razu. No.
Nowe buty są, siedzi. A skąd się wsadzić? Nie wiem. Na lądowanie.
O nie, nie, nie! Złe wspomnienia z palcami. Ja tak robiłem, to mi decha palce później przyjada.
Piona, piona, ej, piona. Uuu, co Marcelek? Rwiesz się do hulajnogi?
No.
To będzie całe lato. Uważaj, kurwa.
Ale dobicie, ja pierdolę.
Hulajnoga to nie to.
No nie ten sport, nie. To jest sztuczka hulajnogowa, ale próbuję ją na trampbike'u.
Dawaj!
Najebany to do domu. Jak już wyrąbałem się za płot, to przeżyj to, nie? Chyba, że polecę tutaj na chłopaków i walimy tak po pijaku, nie na stół.
Dawaj na snowboardzie, ja bym chciał Jak WWE. No dobra, no. Tylko uważaj, żeby ona się nie złożyła, bo...
Co, trampolina?
Nie, trampolina tam nie. Wiata, bo jak tutaj machnie za bardzo nogami się wybijesz, to ona tak...
No.
Zobacz, ona odjeżdża w bok, patrz. Żebyś wiedział, nie? Żeby nie było przypału.
No.
To ewidentnie schodzi tak o.
Widzę.
Jak ty się popniesz, to tu wleci.
O, widzę, no. To lata całe.
Dlatego, słuchaj, jak to się rozjebie, stary mnie zabije.
<laughs> Tak jest dzisiaj ostatni dzień.
No wiem, ale to nie o to chodzi.
Wstaniesz szybciej od niego.
Dobra, rower odkładamy, bierzemy snowboarda. Teraz będzie śmiesznie.
Ty, działa.
No, zaciśnij sobie.
Nie we mnie.
Dawaj na trampolinę.
Wszystko mnie boli.
Uważaj na kostkę, żebyś nie skręcił, bo to wiesz, jak jest ten, to może być Lipton, nie?
Że tylko poskaczę sobie. Może tego jakiś 1,8.
No dobrze. No. To tylko poskacz.
1,8 tylko zrobię. No daj rękę, nie nagrywa. No frajerze!
Nagrywaj. Dawaj.
Dobra.
Ej, łatwo.
No mówię, na to proszę.
Opo.
Dobra, truja teraz.
Dawaj, Oli, dawaj.
Dawaj, truja jest do zrobienia. Ta truja jest w zasięgu, nie? Głową, głową, głową.
No dobra.
Głową kręć mocno.
Teraz. Opo to było.
Dobra, ale równa truja. Wow! Prawie, jeszcze raz. No zobacz, zrobił i co? No i co?
Dobra, Oli.
Ja się rozgrzewam.
Ej, a są jeszcze jakieś takie, pa.
Weź tego! Tak zegnij nogi. O! Ło! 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 Pa! Oli! No a to teraz protip. Jak najlepiej wstać na snowboardzie? Jakoś tak o, jak ćwiczą wszyscy, o. Najlepiej jest tak o. Ło!
Dobrze.
Ślisko na trampolinie. Jeszcze raz. No ślisko jest! Czekajcie.
To będzie niebezpieczne.
Jaki debil! Szkoda, że się nie utrzymałem. Nie było takie straszne. Dobra, Krzychu. Lecimy tutaj na poważnie. Teraz robisz cavemana z dropa.
Dropa? Grubo.
W końcówce. No.
Może najpierw jakiś próbny skok byś zrobił?
Nie ma próbnych skoków, Krzychu. Jest, brawo. Piona. Każdy wykonał challenge, także możemy dzisiaj je kończyć. Krzychu długo zwlekał, bał się z tym, <laughs> ale udało się, także szacun dla niego. Zostawiacie łapki i komentarze, pamiętajcie o subskrypcjach i czekajcie na kolejne filmy w każdy poniedziałek i piątek. Elo!
Yeah. Same shit, just a different yeah. Same shit, just a different day. Same shit, yeah.